26 stycznia 1997 roku zmarła Mira Zimińska-Sygietyńska, przedwojenna aktorka, po wojnie długoletnia dyrektorka zespołu Mazowsze. Zespół porywa publiczność na całym świecie, pełniąc zaszczytną funkcję ambasadora polskiej kultury.
W moim ogródecku rośnie różycka, napój mi, Marysiu, mego kunicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda.
Mazowsze wytańczyło i wyśpiewało polskość na wszystkich kontynentach.
Rośnie rozmaryn. Jadą goście, jadą koło mego sadu, do mnie nie przyjadą, bo nie mam posagu. Toj hola, hola, la, toj hola, hola, la, toj hola, hola, la, toj hola, hola, la. Choć nie mam posagu ani swego domu, jeszcze mnie matula nie da byle komu. Toj hola, hola, la, toj hola, hola, la, toj hola, hola, la, toj hola, hola, la.
Trzeba kochać, co się robi, inaczej życie traci sens. Jest?